Dzień dobry YouTube, Czy wiesz, że będzie nową serią na moim kanale? Jeśli śledzicie mój kanał na bieżąco i nie jesteś osobą nową na moim kanale, to na pewno znasz odcinki serię Magia Sprzątania. Seria, która przypadła Wam bardzo do gustu, odbieracie ją bardzo pozytywnie i ja z tego się niezmiernie cieszę, dlatego nadal kontynuuję i nagrywam. Ale wpadłam na pomysł, że wprowadzę jeszcze jedną serię. Będzie to seria o krok dalej, czyli postaram się Wam pokazać różne sposoby, różne rozwiązania. Będziemy testować różne gadżety, jak ułatwić sobie pracę w domu. Mam nadzieję, że ta seria również przypadnie Wam do gustu. Pierwszy odcinek będzie o krajalnicy do jajek. Mina operatora po drugiej stronie kamery jest bezcenna. Na pewno większość z Was krajalnicy do jajek w domu posiada. Ja posiadam plastikową, a jeżeli Ty posiadasz metalową, to masz o wiele lepszy gadżet niż ja. Doszłam do wniosku, że skoro mam plastikową, to nie będę kupowała metalowej, bo dwóch krajalnic do jajek w domu nie potrzebujemy, wystarczy nam jedna. Zastanawialiście się, jak można krajalnicę do jajek wykorzystać w kuchni? Bo ja się zastanawiałam i mam dla Was kilka fajnych pomysłów, także zapraszam Was do dalszego oglądania. Standardowe zastosowanie krajalnicy każdy z nas zna. Ja oczywiście ugotowałam jajko, pokroiłam, jest idealne na kanapki oraz do sałatki. Pierwsza rzecz, którą pokroję, będzie to truskawka. Włożyłam do krajalnicy, przekroiłam, mam idealne plasterki. Truskawka nadaje się świetnie do jogurtu, do granoli, a nawet jeżeli chcemy ją położyć na sernik z galaretką. Kolejna rzecz, którą będziemy kroić, to pieczarka. Jak wiecie, pieczarka jest dość twarda i jestem bardzo ciekawa, czy uda mi się ją przekroić. Więc pieczarkę wymyłam, odkroiłam końcówkę nóżki, położyłam na krajalnicy, przekroiłam i pieczarkę pokroiłam bardzo szybko, na równe kawałki. Świetnie sprawdzi się do sosu, idealnie sprawdzi się na pizzę. I słuchajcie, świetna sprawa i coś, co Wam polecam, czyli bułeczka na to masełko, plasterki świeżej pieczarki posypane solą i świeżą pietruszką. Pychota! Jestem ciekawa, czy wśród moich widzów są osoby, które nie lubią mozzarelli. Ja mozzarellę uwielbiam i na gorąco, i na zimno. Idealne połączenie to pomidory, mozzarella i bazylia. Palce lizać. Ale nie o kuchni będziemy rozmawiać, tylko będziemy teraz sprawdzać gadżet i zobaczymy, czy mozzarellę nam pokroi krajalnica do jajek. Moja mozzarella to gałka dość duża, więc przekroiłam ją na pół, położyłam na krajalnicy standardowo i przekroiłam i mam idealne kawałki mozzarelli. Fajnie nadają się do sałatki i świetnie też sprawdzi się na pizzy. A teraz przetestujemy awokado. Wyjęłam pestkę, obrałam ze skórki przy pomocy łyżki, położyłam na krajalnicy, ciachnęłam, rewelacyjnie pokroiło, każdy kawałek jest równy.
I tak jak w poprzednich przypadkach awokado możemy sobie zjeść z sokiem z cytryny, z solą, możemy położyć na kanapkę, możemy użyć do sałatki. Zastosowanie jest bardzo szerokie. Sprawdza się, sprawdza i jest to o wiele szybsze niż krojenie awokado nożem. I też się tak nie przykleja do krajalnicy, jak przykleja się do noża. I przedostatnie do testów czeka na nas kiwi. Jak wiecie, kiwi w środku ma małe czarne pestki i jestem bardzo ciekawa, czy krajalnica je pokroi, czy też nie. Także kiwi sobie przygotowałam, położyłam na krajalnicy, to jest bardzo oczywiste. Przekroiłam i jak możecie zauważyć, idealnie się sprawdziło. Kawałki są równe, tak samo jak w przypadku innych rzeczy, które już testowałam. Bardzo fajna sprawa, jeżeli na przykład chcemy zrobić bukiet z różnych owoców na naszym talerzu. Polecam, świetnie się sprawdza. I ostatni owoc, który dzisiaj będziemy testować, jest to gruszka. Gruszkę sobie obrałam, położyłam na krajalnicy. Od razu Wam zaznaczę, że kupiłam mniejsze gruszki, bo wiadomo, że krajalnica jest mała. I tak pokrojona gruszka idealnie sprawdza się do sałatki owocowej. Możemy również wykorzystać ją na kanapki z serkiem brie i miodem. Idealne połączenie, bardzo smaczne, polecam. No i oczywiście tak pokrojoną gruszkę możemy również podać naszemu dziecku jako snack po obiedzie. Jeśli znasz jakieś sposoby na krajalnicę do jajek, no to oczywiście podziel się z nami w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. Kolejne pytanie do Was, czy któryś z tych sposobów wykorzystacie, bo jak możecie zauważyć, krajalnicę możemy wykorzystać w kuchni na wielu płaszczyznach, także polecam przetestować albo zainwestować, bo naprawdę sprzęt jest niedrogi, a uważam, że fajnie jak w każdej w kuchni się znajduje. Oczywiście zanim wyłączysz, poczekaj, zostaw kciuka w górę, a jeżeli odcinek Cię zainteresował i jesteś bardzo ciekawy, ciekawa, co będzie w kolejnym, no to subskrybuj, a my widzimy się w następnym filmie. Pa!